Pistoletem, a co będzie, jak będą mieli M cztery? Ogarnij się.
Nikt mnie nie zabił.
Nie, w ogóle. Zginąłeś już raz.
Nie, no raz ginąłem.
Rzuć smoka.
Tu się liczy każda runda, bo to jest terror.
Rzuć smoka.
Ojciec, why you dead here? A, pierdolę.
Jebany farciarz.
Synek, masz mołotowa?
No. Mam.
To dorzucisz to do mnie, jak mój się zgaśnie.
Tak, kurwa, tu będzie dobrze.
No, obojętnie, mołotow to jest. Rzucaj, rzucaj. Bardzo dobrze, dobra, patrzcie już z Bartkiem. Stój u mnie, stój u mnie blisko. Bartek sobie poradzi. U mnie podchodzi.
dziewięć H P.
Nice, o to chodzi, synek.
A K czterdzieści siedem. Gracz ojciec.
O to chodzi, synu. Nagrywam. Ojciec kupię ci.
No.
Tak, no. Nie dziękuj, nie dziękuj, kochaniutki.
Kurwa, ale dzisiaj cisi każdy, kurwa.
To cisi, cisi. Ojciec ma ciche dni.
Czemu, kurwa?
Bo się zesrał i nie posprzątał.
Kurwa.
Matka, nie pij więcej.
Bartek, ja mam kurwa siedem fragów z M R.
Umarć.
Dobra, pij więcej.
Ja tu walczę dla dobra drużyny.
Walcz, walcz.
Się śmiejesz, a ona o życie walczy.
Rzuć smoka.
Adrian. Adrian Smoke.
Ale nic w dupie.
Ja...
Wiem, ojciec strzelaj. Strzelaj.
Nie mam.
No to ja. Masz kurwa zero damage, smoke'a.
Ale mam lagi za to.
Rzuć mu to, jak coś później.
pięćdziesiąt sekund, spokojnie. Ojciec ma jeszcze mołotow, ojciec teraz rzucisz. Blisko są.
No, uważaj.
Dostał ktoś banie od Adriana. Trafiłem w głowę. Brawo. Ojciec nie, chowaj się, chowaj się. Synek, bądź bliżej nas, bo tu się dużo dzieje.
Dobra. Dobra, dobra. No.
Bo coś czuję, że ich tu jest dużo. Dwóch przynajmniej.
Ja rzucę Mołotowa. Teraz. Oj.
Gdzie ten? Zajebiście. Nie ma kurwa mocnych na tą piątkę.
Aha. Zdaję Golden Five, kurwa.
Nie, nie zapraszam. Ktoś potrzebuje coś? Skrzatu granaty.
Dobra. Very cool, very nice. A, to no chodź na Discorda. O, ty. Co ty kurwa robisz?
Cztery H P zostało.
No ale po co tam idziesz? Adrian, chodź do mnie szybko. Tak z nożem. Synek, patrz sobie długą. Bartek, patrz sobie długą i jest dobrze.
Awkę na gdzie mają.
Jest smoke? Bart...
Mhm.
Bartek jest smoke, czy nie?
Jest.
Kurwa.
Jest.
To jak się skończy, to powiedz, to rzucę.
Shotguny mają.
No możesz rzucać.
Adrian teraz, żeby nie umarł. Awkę mają, uważaj.
Mają czterech ludzi tylko.
Rzuć mu.
Nas też jest czterech, Bartek. A zaraz będziesz polił. Nie musisz odbijać, tak. Spalił się ktoś szybciej.
Będą tu wchodzić. Trzech na pewno.
Synek, stój blisko. Pamiętaj, że...
Kurwa, idę.
Stój blisko, stój blisko. Myślałem, że już nie ma nikogo, lol. Zajebiście, synu.